Witajcie słodziaki w kolejnym odcinku z serii Reklama kontra rzeczywistość. I już niestety na samym wstępie tego odcinka muszę Wam zapowiedzieć dwu, maksymalnie trzydniową przerwę. Muszę się wykurować, słuchajcie, bo zaczyna mi coraz mocniej doskwierać gardło, duszący kaszel, okropny katar, no i niestety doszła też temperatura, więc muszę po prostu się wykurować, żeby wrócić do Was w pełni mocy. Ale jeszcze zanim to się stanie, przygotuję dla Was jeden materiał z taką, jak dla mnie, petardą, bo chyba wszyscy znają tę grę. To jest reklama, która pokazała mi się wczoraj na TikToku. I powiem Wam szczerze, że na mnóstwie platform ją widziałam, troszkę w różnych wydaniach. Jak wiecie też, ja kilka lat temu w Coin Master grałam, więc no troszkę mam już spostrzeżenia mniej więcej po obejrzeniu tej reklamy, ale chcę po czasie zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. Stworzyłam zupełnie nowe konto, zainstalowałam apkę od nowa na tablecie, no i dzisiaj sprawdzimy, jak ona w rzeczywistości wygląda. Mam nadzieję, słuchajcie, że w międzyczasie nie dostanę ataku, napadu kaszlu albo, nie wiem, zapchanego nosa, że nie będę w stanie nic mówić, bo tak się niestety zdarzało w ostatnim czasie. Ogólnie no nikomu nie życzę zachorować w takim okresie upałów, bo przechodzenie przez katar i bolące gardło, jeszcze jak powietrze jest tak gorące i suche, dla mnie to jest osobiście największa udręka. Słuchajcie, zainstalowałam grę, tak jak Wam wcześniej już wspomniałam, na tablecie, więc na razie nie będę łączyć się z Facebookiem, ale doskonale wiem, jakie to niesie za sobą um, przywileje w grze, może to tak powiem, bo widać wtedy wszystkich znajomych, którzy w to grają i po prostu ich wioski, atakowanie nie jakichś tam przypadkowych, wylosowanych przez grę wiosek, tylko po prostu wiosek naszych przyjaciół. No i słuchajcie, rozpoczynam od wybudowania wioski. Nazywam swojego wikinga, nie wiem, Iza, niech będzie. <clears throat> Nie masz już monet? Świetnie. No oczywiście <clears throat> bardzo szybko mi się one skończyły, ale to w tej grze właśnie na tym polega, że będziemy musieli je losować, zdobywać, słuchajcie, jak najwięcej zakręceń, żeby po prostu dalej rozbudowywać te wioski. No i tutaj od razu nawiążę do reklam, bo one w jakimś stopniu też pokazują właśnie samą tą maszynę i to, w jaki sposób losujemy, jak tutaj mamy jakieś boostery, jak przeróżne kombinacje tego losowania mogą nam się tutaj przytrafić. Mm, ale jeśli chodzi o moją subiektywną opinię, to trochę inaczej pokazuje kwestię samych budowania wiosek. No zobaczymy, jak to teraz wygląda. Może coś się zmieniło mm, W momencie, kiedy no dosyć długo w tą grę nie miałam okazji grać. Słuchajcie, trafiłam na atak. Trzy takie młotki oznaczają atak wioski. Tutaj mamy gracza Fred. No i ja muszę, słuchajcie, celować w miejsce, w które najlepiej uderzyć. Tu mi podpowiada w tego bałwana. No i dobrze mi podpowiedziało, bo sto pięćdziesiąt tysięcy monet, słuchajcie, za to trafienie wylosowałam. Tarcze będą chronić moją wioskę przed atakami. No i takie dwie, czy tam trzy tarcze to jest maks, co można mieć w jednym czasie. Zobaczcie, dostałam na ostatnim zakręceniu dziesięć sztuk dodatkowych zakręceń, więc mogę sobie jeszcze trochę pokręcić i więcej tej kasy uzbierać. Myślałam, że będą trzy świnki, ale niestety się nie udało. Ale trafiły się trzy kolejne młotki, mam atak, ale niestety gracz Anna zablokował mój atak, więc nic nie zdobywam więcej niż te takie nagrody pocieszenia. No i pięknie, słuchajcie. Trzy świnki oznaczają najazd. No i w tym momencie mm, możemy tutaj naprawdę zdobyć mnóstwo kasy na rozbudowanie naszych wiosek. Obym trafiła. Dobra, pierwszy trafiony, drugi niestety nie trafiony i trzeci trafiony. Więc z całego, em, z całej wioski kradnę dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy monet temu graczowi. No i tym sposobem mam już, słuchajcie, siedemset dwadzieścia osiem, no już osiemset osiem tysięcy. Zostały mi jeszcze dwa zakręcenia i uwaga, uwaga, pakiet dla początkujących. No i koniec. Czy nie koniec, mam maksimum zakręceń. No dobra, słuchajcie, no to wiadomo, że gdzieś tam na początku gry będzie mnie namawiało do tego, żebym kręciła jak najdłużej, więc ja sobie po prostu przytrzymam to autokręcenie, żebym nie musiała co chwilę klikać i tym sposobem też kręcenie idzie szybciej. No i słuchajcie, mamy kolejny najazd na skarb gracza Weronika do zgarnięcia siedemset sześćdziesiąt dwa tysiące. No super. pięćset osiem, sześćset trzydzieści pięć i niestety ostatni nietrafiony. <clears throat> O, atak od razu następny, który został zablokowany przez użytkownika. Kolejny atak, też zablokowany, ale pięćdziesiąt tysięcy jako nagroda pocieszenia zawędrowała na moje konto. Kolejny atak, ale tych ataków się sypie, słuchajcie. Kolejny zablokowany. dziesięć sztuk dodatkowych zakręceń, to tak, żebyśmy się nie nudzili i za szybko nie skończyli kręcić. Najazd to lubię najbardziej. No i bardzo bym chciała, żeby tutaj się udało wszystkie trzy zgarnąć. Jest! Bezbłędny najazd, milion sto dwadzieścia dwa tysiące. No i słuchajcie, z, tak naprawdę z samego początku gry mam już ponad cztery miliony. A to oczywiście to jeszcze nie koniec, bo pewnie tych ataków i najazdów jeszcze kilka będzie do momentu ym, zakończenia tych zakręceń. <coughs> <clears throat> Przepraszam, ale to niestety jest nieuniknione podczas choroby. Dobrze, i tak mój aparat trochę wybacza, słuchajcie to jak wyglądam, bo oczy mi łzawią niemiłosiernie od kataru. Mam podrażniony mega nos tutaj pod spodem, aż mi takie strupy się robią od smarkania. No, kto przechodził przez katarówę, ten wie. Milion za co? Nie wiem, ale dzięki. No i dobra, powolutku zbliżamy się do e, końca tych zakręceń, chyba że jeszcze trafię na te fiolki z dodatkowymi zakręceniami. Mamy atak. I znowu się nie udało, ale mi blokują te ataki. A tam jeszcze później w kolejnych poziomach stawkę można sobie ustawić za jedno zakręcenie, więc tam dużo więcej można zdobyć. Na początku to jest takie no bardzo okrojone. Dobra, mamy koniec. Oczywiście możemy zaprosić znajomych, żeby uzyskać większą ilość giftów. Idziemy na wioskę. Kupuję to, co się da, słuchajcie. Zobaczymy, ile uda mi się zbudować za te pieniążki, które zdobyłam z tych zakręceń. Na razie kupuję wszystko po tym jednym etapie i zobaczymy, czy cokolwiek jeszcze nam zostanie na kolejne. czternaście ruchów wymaga ode mnie ta wioska. Dobra, wszystko mam, słuchajcie, na drugim etapie. Tutaj tylko mam trzeci na pierwszym. I kasa jeszcze jest, więc wydaje mi się, że uda nam się tą wioskę skończyć, mimo tego, że każdy kolejny etap w budowaniu wioski jest droższy. Jest! Wow! Starczyło mi kasy, wioska jest ukończona. I przechodzę, słuchajcie, do starożytnego Egiptu. Coś tutaj na pewno uda mi się e, wybudować. Dostałam jeszcze oczywiście zakręcenia, do których wrócę za chwilę. Najpierw idę na wioskę i kupuję, słuchajcie, to, co mi się uda. Dobra, jeszcze mam trochę kasy, więc zobaczymy. Dobra, koniec. Powiedzmy, prawie po drugim etapie wszystko się udało zrobić. No i idziemy na spina. Mamy dwadzieścia pięć zakręceń, więc sobie od razu robimy, słuchajcie, automat. Pięknie. Od razu trafiłam na najazd. I to nawet całkiem fajny skarb, ale niestety pierwszego nie trafiłam. Jezu, pamięta, nie wiem, czy pamiętacie, jeśli ktokolwiek z Was oglądał mój Coin Master kiedyś tam, ten lisek, który tam pomagał mi te skarby wybudowywać, to była rewelacja po prostu, wydobywać. Jak ja miałam bezbłędny najazd, to on tam jeszcze zgarniał dodatkowo jakąś kasę, ale to było fajne. Ale to chyba w późniejszych etapach.
No może do nich też tutaj dojdziemy, jak będziecie chcieli, żebym w ten Coin Master sobie jeszcze zagrała. Na razie w tej mojej serii reklama kontra rzeczywistość sprawdzamy prawdomówność tych reklam. No i chyba nie będę miała się do czego przyczepić w kwestii Coin Master. Poza tym, że tam graficznie trochę inaczej, wiadomo, no reklamy muszą być podkręcone, ale jakby tutaj dostajemy to, co mm, zostało przedstawione na reklamie. Dobra, siedem zakręceń jeszcze mi zostało. I jeszcze atak na sam koniec. Jest! Udało się. dwieście tysięcy, słuchajcie. A, dali mi jeszcze zakręcenia, żebym, słuchajcie, tak szybko nie odchodziła. I jeszcze atak. No świetnie, kolejny udany. Kolejne dwieście tysięcy wędruje na konto. Koniec. No masakra, ilość tych reklam tutaj to jest po prostu niewiarygodnie duża. Robimy to, co się da. Może uda się ukończyć nawet tą wioskę. Chociaż ona jest naprawdę turbo droga i kolejne etapy, zobaczcie, już niektóre nawet prawie milion. Ale uda się. Nawet jeszcze dwa miliony mi zostały. No i jeszcze słuchajcie, przechodzimy do Śnieżnych Alp i być może tutaj po jednym z etapów się uda. trzydzieści pięć zakręceń, oczywiście to po to, żeby można było, słuchajcie, grać praktycznie bez końca. O, i weszły zakłady, widzicie? Mnożnik zakładu. I mogę sobie zrobić razy trzy. No to tak sobie zrobię i zobaczymy, ile uda nam się na tym mnożniku jeszcze zdobyć. I widzicie, schodzą na y, raz jakby trzy zakręcenia, no bo zrobiłam taki mnożnik. Ale widzicie, trafiłam na najazd i dzięki temu moja wygrana może być potrojona. Jeszcze karty, no właśnie. No i słuchajcie, milion sto pięćdziesiąt pięć tysięcy razy trzy wędruje na moje konto, więc tutaj naprawdę przy tych mnożnikach już można sobie fajnie te wygrane mnożyć. Kolejny najazd przed nami, troszkę mm, mały skarb, ale no coś tam się na pewno uzbiera. Nie ma monet. Dwóch mi się nie, jednego mi się nie udało, więc w sumie tylko jeden bezbłędny najazd się udało dzisiaj. Atak. <coughs> Mm, atak i mamy... O, trzydzieści sztuk zakręceń jeszcze, więc cały czas sobie polecimy na tym samym zakładzie. <coughs> Przepraszam. Kolejny atak. O, ta wioska już praktycznie zniszczona.
A ja zaczynam chyba powoli tracić głos. Koniec zakręceń. Yy, idziemy na wioskę. I z tej wioski trzeciej kupimy tyle, ile się da, ale mamy dosyć dużo generalnie, tam było dziesięć milionów, więc może nawet uda się ją ukończyć. Nie. Ha, jednego etapu zabrakło, ale jaja, słuchajcie. Milion sześćset tysięcy, a ja mam dziewięćset trzydzieści siedem, no więc troszkę mi zabrakło, ale nie szkodzi, słuchajcie. Uważam, że jak i tak na sam początek udało mi się zrobić naprawdę mega dużo. I jak zwykle, słuchajcie, przyszedł czas na podsumowanie i takie moje przemyślenia. Jakby dużo się dzisiaj nie rozgadam z wiadomych względów, <clears throat> ale mm, no i może jest mi łatwiej to oceniać, bo miałam już styczność z tą grą dużo, dużo wcześniej. Yy, ale nie czuję się oszukana. Reklama zachęciła mnie do zainstalowania tej apki, dostałam dokładnie to, co zobaczyłam na reklamie, może z małym przekłamaniem graficznym w niektórych kwestiach, jak na przykład budowanie wiosek, ale poza tym cała fabuła gry została zachowana, więc słuchajcie, ku mojemu zaskoczeniu kolejna gierka idzie w tą stronę na tak, że reklama zgadza się z rzeczywistością. Wielu z Was pisze mi, słuchajcie, też propozycje tych gier, które mają się pojawić w tej serii. Ja oczywiście też mam dużo swoich typów, które chciałabym nagrać, ale nie zawsze taka reklama mi się pokaże. Więc po prostu będę się sugerować intuicją i tym, co podpowiada mi, słuchajcie, algorytm na moim telefonie czy też tablecie. No i po prostu zobaczymy, jak nam się los ułoży z tą serią. Mam nadzieję, że ona Wam się podoba. Bardzo, ale to bardzo chciałabym podziękować za komentarz Pyczosława, który mnie wspiera. Prosi Was o lajki, udostępnienia i subskrypcje. Tak, to jest dla mnie naprawdę bardzo ważne, więc jeśli mnie wspieracie, to zostawcie coś po sobie. A ja na chwilkę się z Wami żegnam, dajcie mi dosłownie, nie wiem, dwa trzy dni na wykurowanie się i mam nadzieję, że wrócę do Was w pełni zdrowa i silniejsza. Dzięki i do zobaczenia już niebawem. Pa, pa!